Szanowni Państwo, chcielibyśmy serdecznie podziękować jako strażacy z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Nysie za ogromne wsparcie od firmy All Windows Group. Właśnie w dniu dzisiejszym odbieramy okien do naszej jednostki, która też ucierpiała podczas powodzi we wrześniu w 2024 roku na terenie powiatu nyskiego. Dziękuję serdecznie całemu zarządowi i panu prezesowi za to, że podjęli taką decyzję, aby wspierać tych najbardziej potrzebujących w tak trudnym momencie. Dziękujemy serdecznie.